Dzień dobry, witamy z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam trenera Zielonych, pana Dawida Szulczka.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie trenerze. I spotykamy się na konferencji prasowej poświęconej najbliższemu meczowi Warty Poznań. To spotkanie dwudziestej drugiej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. W niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści Warta zmierzy się w Grodzisku Wielkopolskim z Radomiakiem Radom. Przed tym spotkaniem spłynęło do trenera sporo pytań i będę je teraz odczytywał. Dominik Stachowiak. Dzień dobry, panie trenerze. Chciałbym serdecznie pogratulować wygranej z Legią Warszawa w ostatniej kolejce. To pierwsza taka sytuacja od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Zadam więc pytanie o to, jakie uczucia towarzyszą panu i pańskim zawodnikom po tym meczu? Czy po takim spotkaniu wiara w utrzymanie się w Ekstraklasie jest jeszcze większa?
Dzień dobry, witam. Na pewno to była cała taka gama generalnie wszystkich pozytywnych uczuć, ale wiadomo jak to w sporcie, te wszystkie smutki po porażkach i te uniesienia po zwycięstwach są chwilowe, bo za chwilę jest kolejny mecz, więc mieliśmy swoje momenty, mogliśmy się pocieszyć na Łazienkowskiej i, i przez te kolejne godziny, natomiast jak się rozpoczął tydzień, to rozpoczęliśmy misję Radomiak i e, trzeba pamiętać o tym przysłowiu, że mm, tak naprawdę jesteś tak dobry jak twój ostatni mecz, więc przed nami jest mecz z Radomiakiem i po tym meczu znowu będziemy oceniani i trzeba się na niego dobrze przygotować.
Dziękuję. Paweł Skorp. Panie trenerze, gratuluję ostatniej wygranej z Legią. Z perspektywy czasu, ile ten mecz dał pana zespołowi?
Na pewno ta sytuacja podcięłaby nam skrzydła, gdybyśmy tam meczu nie wygrali, bo wiadomo, że ta tabela się spłaszcza, natomiast ja cały czas powtarzam, żebyśmy na tabelę nie patrzyli, żebyśmy się skupili na tym e, potem już na przełomie kwietnia, maja i na początku maja, bo wtedy już ta tabela ma dosyć wyraźne kształty. Na razie trzeba się koncentrować na każdym kolejnym przeciwniku i zdobywać punkty. E, Ile dało to zwycięstwo? Myślę, że to zwycięstwo przede wszystkim e, pokazuje, że idziemy z naszą pracą w dobrą stronę.
Dziękuję. Dwa pytania teraz od redaktora Mateusza Jarmusza. Dzień dobry, panie trenerze. Na wstępie gratuluję panu i całej drużynie wygranej w Warszawie. Pytanie jest takie, czy kiedy opadły już emocje, pomyślał pan, i tutaj w cudzysłowie, trzy punkty są, ale ta skuteczność, trzy kropki. Czy jest to główny element do poprawy w waszej grze?
Najwięcej pracowaliśmy nad tym, żeby dobrze finalizować atak. Skupialiśmy się w pierwszej fazie okresu przygotowawczego na, na wszystkim tym, co się dzieje do, do momentu, kiedy dojdziemy z piłką do strefy ataku. Natomiast e, no, główną część okresu przygotowawczego e, s, tak naprawdę mm, poświęciliśmy tą główną część na to, żeby dobrze się zachować w tej trzeciej tercji. E, cieszy mnie to, że tych sytuacji jest więcej, że oddajemy więcej strzałów niż to miało miejsce jeszcze jakiś czas temu, bo i z Łęczną, i z Legią tych bramek mogło wpaść więcej, natomiast myślę, że ta skuteczność też się poprawi, aczkolwiek jak miałbym wygrać jeszcze w tej rundzie sześć siedem spotkań wynikiem jeden zero, to e, byłbym bardzo szczęśliwy, nie narzekałbym wtedy na skuteczność.
Dziękuję. Drugie pytanie. Czy widzi Pan, że zespół urósł po tej wygranej?
No na pewno mm, takie zwycięstwa na Legii dodają też takiej pewności siebie. E, moi piłkarze zagrali tam dobry mecz i e, wiem, że oni też czują, że to wszystko e, idzie w dobrym kierunku. E, my jako sztab też tego potrzebowaliśmy i myślę, że jest to taki, taki dobry sygnał po tym okresie przygotowawczym, że dobrze przepracowaliśmy te ostatnie tygodnie.
Dziękuję. Dawid Dobrasz. Dzień dobry. Czy personalnie dla Pana wygranie z Legią przy Łazienkowskiej było najważniejszym trenerskim wydarzeniem w Pana karierze? I gratuluję też przełamania serii na wyjazdach, bo ostatni raz jako trener w delegacji wygrał Pan pierwszego maja.
No tak, zacznę od tyłu. Pamiętam, to było spotkanie w Ostródzie, też wygrane jeden do zera, natomiast potem była cała taka seria nieszczęśliwych wydarzeń. Natomiast no tak jest, że czasami się zdarzają takie serie, czasami nie wygrywa się u siebie przez jakiś czas, potem nie wygrywa się na wyjazdach. Chciałem, żeby to się już tak bardziej wyrównywało i mam nadzieję, że, że taki dru- drugi raz takiej długiej przerwy nie będzie. Jeśli chodzi o sukcesy, mam nadzieję, że te najważniejsze dopiero przed nami, przede mną i na pewno z takich jednostkowych spotkań było to, to jedno z ważniejszych.
Ponownie redaktor Dawid Dobrasz. Czy takie zwycięstwo z Legią daje Panu jeszcze większe poczucie, że praca wykonywana z Wartą Poznań idzie w dobrym kierunku?
Tak, daję.
Okej, dziękuję. Witold Puchalski. Dzień dobry, panie trenerze. Gratuluję zwycięstwa w Warszawie. Jak ocenia pan występ i wprowadzenie do drużyny nowych zawodników w dwóch ostatnich meczach? Czy znajdzie się miejsce w składzie dla Nilo Mäenpää?
E, tak, Nilo był szykowany w okresie przygotowawczym do tego, aby grać w podstawowym składzie lub być pierwszym zmiennikiem na środek pomocy, natomiast No, tam wypadł z treningu na okres bodajże dziewięciu czy dziesięciu dni przez chorobę i po powrocie miał taki, taki ciężki tydzień. Dlatego go też wprowadzaliśmy jeszcze przed Górnikiem Łęczna trochę indywidualnie. Teraz już przed Legią to był pełny mikrocykl, natomiast zmiany się tak potoczyły, że nie mogłem go wprowadzić. Chciałbym, aby zadebiutował już teraz. Zobaczymy, jak się potoczy ten mecz. Nie ukrywam, że jestem też zadowolony z tego, jak funkcjonowaliśmy w wielu momentach na Legii, więc nie chciałbym robić jakiejś dużej liczby zmian w składzie. Natomiast co do reszty zawodników, Szelągowski wygrał okresem przygotowawczym rywalizację na pozycji młodzieżowca na te pierwsze dwa mecze. Teraz będzie grał inny młodzieżowiec z racji tego, że Szelągowski w tym starciu z Rose no, ucierpiał. To było dosyć ostre wejście, atak w nogi i w kolano, i staw skokowy. Natomiast mamy bardzo dobre rokowania. Ma wrócić do, do treningu już jutro z drużyną na rozruch i wszystko wskazuje na to, że możliwe, że w ogóle będzie na ławce. Wszystko wskazuje na to, że na mecz z Jagiellonią będzie dostępny już w stu procentach. Natomiast teraz szansę otrzyma inny zawodnik młodzieżowy i zobaczymy, jak sobie poradzi. Jeśli chodzi o pozostałych zawodników, myślę, że łatwiej mi będzie ocenić, jak tych meczów będzie już trochę więcej. Natomiast samo to, że po krótkim pobycie z nami albo grają w pierwszym składzie, albo wchodzą z ławki, świadczy o tym, że dobrze wyglądają na treningach, podnieśli też jakość naszej drużyny i zamierzam nadal korzystać z tych wzmocnień, bo wszystkich tych piłkarzy traktuję jako wzmocnienie.
Dziękuję. Redaktor Andrzej Grupa. Panie trenerze, pytanie o rzuty karne. Dlaczego one są taką bolączką tej drużyny? Od momentu awansu do Ekstraklasy Warta wykorzystała tylko jedną jedenastkę z sześciu, a ostatnim golem strzelonym z karnego w Grodzisku Wielkopolskim był ten z Radomiakiem w finale baraży w dwa tysiące dwudziestym roku. A nawet dwa, bo dwukrotnie trafił wówczas Mateusz Kupczak. Jak pan patrzy na ten problem i jakie pan ma przemyślenia co do kolejnych rzutów karnych?
Jeśli chodzi o tak całościowo, to ciężko mi jest powiedzieć za to też, co było wcześniej. No teraz był pierwszy rzut karny, odkąd jestem trenerem i nie został on wykorzystany. Natomiast na pewno ważne jest to, że nie miało to wpływu na zdobycz punktową, bo zainkasowaliśmy trzy punkty w Warszawie. Natomiast no, czasami tak się zdarza, byłem już o to pytany. Eee, Może być tak, że z kolejnych siedmiu karnych wykorzystamy sześć i to wszystko gdzieś się uśredni. Natomiast nie ma co ukrywać, że jest to rzadko spotykane, że z tylu rzutów karnych zdobywa się tylko jedną bramkę. E, oczywiście strzelamy te karne na treningach, natomiast trudno przełożyć rzut karny, tak samo jak trudno przełożyć osiemdziesiątą dziewiątą minutę i czas doliczony meczu, żeby teraz to bodźcować w treningu, wtedy kiedy jest dodatkowo, e, kiedy są kibice, kiedy jest ten stres meczowy. E, takie rzeczy jest trudno trenować. Na pewno Można zadbać o detale, można, zadb- można wprowadzać spokój, e, mówić o tym, analizować, wprowadzać zasady. E, myślę, że dobrze już to funkcjonowało na Legii, mimo tego, że, że prowadziliśmy jeden zero, nie daliśmy się zepchnąć do tak rozpaczliwej obrony, jak to miało miejsce jeszcze czasami jesienią. Na pewno z rzutami karnymi jest podobnie. E, myślę, że mm, kolejne rzuty karne e, będą wykorzystywane i tak jak powiedziałem, że ta statystyka się uśredni, trenujemy te rzuty karne. Może wprowadzimy jeszcze inny motyw do tej e, rywalizacji przy rzutach karnych. E, Zobaczymy, jak się to sprawdzi. Nie chciałbym na razie szerzej mówić.
Dziękuję. Teraz pytanie o Franka Castanedę. Ja tylko przypomnę, że to zawodnik, który podpisał kontrakt z Wartą kilka dni przed meczem z Legią Warszawa. Był już na stadionie w Warszawie, natomiast nie znalazł się jeszcze w kadrze. I teraz są pytania o Franka Castanedę. Zadam w sumie wszystkie, bo to dotyczą właściwie tej samej kwestii. Pierwsze jest takie, czy Frank Castaneda będzie w kadrze meczowej na starcie z Radomiakiem, czy jest już gotowy do straszenia rywali w Ekstraklasie i czy spodziewa się Pan, że y, będzie w stu procentach zgrany z zespołem i będzie możliwość wykorzystania jego możliwości dla korzyści klubu?
Na pewno Frank to zawodnik, który ma luz z piłką przy nodze, jest mobilny i widać, że e, trochę już pograł na wysokim poziomie. Na pewno też te mecze z jesieni w Lidze Mistrzów dodały mu takiej pewności siebie. E, Odbył z nami wszystkie treningi. E, Musieliśmy jeszcze na początku tygodnia go indywidualizować. Wczoraj już trenował na pełnych obciążeniach e, i dobrze je znosił, więc na pewno będzie w kadrze meczowej. Planuję też z niego skorzystać. Zobaczymy jeszcze, jaki to będzie wymiar czasowy. Jeśli chodzi o zgranie, jest to zawodnik stricte ofensywny. Oczywiście mamy swoje zasady dotyczące pressingu, obrony niskiej. Mamy swoje zasady też, jeśli chodzi o poruszanie się w tej trzeciej strefie, ale no, myślę, że w przypadku tych ofensywnych zawodników łatwiej jest ich wprowadzić i tak też ustalane było z dyrektorem sportowym, że szukamy uzupełnień na, do linii obrony, do linii pomocy wcześniej, a tych ofensywnych zawodników możemy dołączyć później z racji tego, że ich jest szybciej, jesteśmy szybciej w stanie wdrożyć. Jeśli chodzi o sprawy związane bez piłki, to tak naprawdę na tym poziomie inteligencja i umiejętności piłkarzy sprawiają, że jest to dość, dosyć szybko możliwe do wytrenowania. Mówię o taktyce. Jeśli chodzi o rzeczy w ofensywie, na całe szczęście w polu karnym przeciwnika poza ustawieniem się jeszcze jest coś takiego jak taktyka indywidualna i e, też te umiejętności indywidualne, więc biorąc pod uwagę, że być może Frank nie będzie znał wszystkich rzeczy, które chcieliśmy przetrenować, ale da atut w postaci dużej jakości indywidualnej, to i tak, i tak jest w stanie dużo w tym polu karnym zrobić, bo ma umiejętności.
Nie pominąłem jakiegoś członu pytania, bo to sporo tam było.
Nie, wydaje mi się, że wszystko tak jak, jak wyczerpująco, tak, panie trenerze. Teraz pytanie o sytuację kadrową zespołu. Tutaj pan Paweł Skorp przesłał takie pytanie. O plan na mecz nie będę pytał, bo gdyż już ostatnio stwierdził trener, że lepiej pokazać to na boisku niż opowiadać, żeby usłyszeli rywale. Zapytam natomiast o zdrowie zawodników i jak to wygląda na ten moment.
No, jeśli chodzi o plan na mecz, to oczywiście wolałbym iść tą drogą, żeby po meczu później w analizach było widać, co chcieliśmy grać. Ostatnio po Legii myślę, że było to widoczne, chciałbym, żeby to szło w tą stronę. Natomiast jeśli chodzi o e, te sprawy kadrowe, e, no to poza Szelągowskim, którego raczej nie będziemy mieli dostępnego do spotkania, zobaczymy, może znajdzie się na ławce. E, nie mamy jeszcze Kiełba, który pauzuje za żółte kartki. E, I wszyscy ci zawodnicy, którzy do tej pory byli kontuzjowani, nadal są kontuzjowani, ale są na etapie treningów indywidualnych, bądź już też trenują z drużyną. Milan Koren wrócił już do treningów zespołowych, więc też w kontekście następnych, najbliższych dwóch, trzech tygodni powinien być już powoli brany pod uwagę do kadry meczowej. Co do reszty zawodników, to wszyscy są dostępni.
Dziękuję. Piotr Rzepecki, dzień dobry. Warta zaskakuje. Jeśli spojrzymy na ostatnie pana mecze, mecze i dyspozycję drużyny, to wygląda to imponująco. Z drugiej strony Radomiak jest zaskoczeniem tego sezonu. Jakie są mocne i słabe strony waszego rywala i czego możemy się spodziewać w tym meczu w grze Warty Poznań?
No myślę, że tu podobnie, nie chciałbym zdradzać całego planu, natomiast jeśli chodzi o Radomiaka, no nie ma co ukrywać. Cały okres przygotowawczy poświęciliśmy na to, żeby się dobrze przygotować na drużyny grające na trójkę stoperów, bo tak gra Górnik Łęczna i tak grała Legia i chcieliśmy być do tych spotkań dobrze przygotowani. E, oczywiście jednostkowo graliśmy dwa sparingi z drużynami na czwórkę z tyłu i wtedy dzień przed tym meczem e, robiliśmy też pewne, pewne nasze rozwiązania. Natomiast no, jeśli chodzi o Radomiaka, widać, że tam długo pracuje jeden trener, że ci zawodnicy są zgrani. E, też e, ten system, który preferują, czyli dwóch silnych napastników i, i czwórka obrońców sprawia, że musieliśmy delikatnie skorygować, e, będziemy musieli delikatnie skorygować nasze rzeczy. E, natomiast e, nie ukrywam, że chciałbym, aby e, będąc w Warcie wygrać też mecz na drużynę, która gra czwórką obrońców, bo tak do tej pory grał Radomiak. Jeśli chodzi o mecze na trójkę, to, to były to nasze dobre mecze, zdobywaliśmy w nich punkty. Jeśli chodzi o drużynę grające czwórką z tyłu, do tej pory tych punktów nie zdobywaliśmy i chciałbym, aby z Radomiakiem się to zmieniło.
Mhm, dziękuję. Radom... Paweł Skorp. Radomiak jest beniaminkiem, a całkiem dobrze radzi sobie w rozgrywkach P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Podobnie jak wy przed rokiem, widzi pan wiele analogii pomiędzy tymi dwoma drużynami?
Ja przed rokiem pracowałem w drugiej lidze, więc ciężko mi się wypowiadać. Myślę, że po zakończeniu sezonu można będzie mówić o analogiach. Natomiast sezon cały czas trwa. Warta na pewno miała bardzo dobrą rundę wiosenną w zeszłym roku. Radomiak miał bardzo dobrą rundę jesienną teraz po awansie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej rundzie. Chciałbym, aby Warta znowu miała tak dobrą rundę wiosenną, a nie interesuje mnie to, jak się to potoczy, jeśli chodzi o rundę wiosenną Radomiaka, bo my mamy swoje cele, i które chcemy realizować.
Dziękuję. Podobnie Mateusz Jarmusz. Czy Radomiak w dwóch pierwszych meczach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku różnił się od tego z jesieni?
Ja myślę, że grał w podobny sposób, tylko częściowo był nieskuteczny, częściowo też rywale bardziej może byli trochę dopasowani do, do Radomiaka. Natomiast nie ma co ukrywać, że styl gry, który preferuje Radomiak, jest bardzo niewygodny i, i jest ciężki, bo, bo ciężko jest w pressingu odebrać piłkę. W momencie, kiedy się zbliżasz do rywala, to Radomiak zagrywa podanie do napastników, którzy są silni i tą piłkę dobrze utrzymują. I tak naprawdę jest to sposób, który niby wszyscy znają, ale Radomiak praktycznie ciągle punktuje, bo nie jest łatwo się do tego dostosować.
Dziękuję. I na koniec dwa pytania. Redaktor Maciej Kwiatkowski. Dzień dobry. Panie trenerze, przeciwko Radomiakowi zagracie bez pauzującego za kartki Jakuba Kiełba. Jak duże to może być osłabienie i jakie szykuje trener alternatywy?
Na pewno Kuba pełnił rolę kapitana w tych ostatnich spotkaniach i pod kątem i, i tego, że grał, odkąd tu jestem, grał praktycznie wszystko w pierwszym składzie i też był tym kapitanem, to pod tym kątem jest to osłabienie, natomiast uważam, że zarówno Jordan Courtney Perkins, Konrad Matuszewski, Kajtek Szmyt to są zawodnicy, którzy po pierwsze mogą Kubę godnie zastąpić, bo zasuwają mocno na treningach, po drugie plusem chociażby Matuszewskiego czy Szmyta jest też to, że mają status młodzieżowca i przy urazie Szelągowskiego mogą tam grać. Natomiast nie ukrywam, że, że Jordan również był przez nas sprawdzany na wahadle, dobrze to wyglądało i również bierzemy taką opcję pod uwagę, że któryś z młodzieżowców będzie grał na skrzydle za Szelągowskiego, a Courtney Perkins będzie grał na lewym wahadle. Ale tak naprawdę jeszcze nie podjęliśmy ostatecznej decyzji, czekamy z tym do jutrzejszego rozruchu.
Dziękuję. I drugie pytanie, a zarazem już ostatnie na tej konferencji. Przed tygodniem seria Radomiaka została zakończona przez Raków. Trener Marek Papszun przyznał, że Beniaminka jest dość prosto rozpracować. Czy zgadza się pan z jego wypowiedzią?
Oglądałem zarówno mecz, jak i tą konferencję pomeczową, przedmeczową. Myślę, że słowa, które wypowiedział trener, odczytuję trochę inaczej. Odczytuję w sposób taki, że Radomiak jest powtarzalny i słowo powtarzalny w tym ujęciu dla mnie jest komplementem. I ja tak odbieram grę Radomiaka, czyli jako komplement w kierunku trenera Banasika i piłkarzy Radomiaka, bo są po prostu skuteczni. Jest to sposób gry. Nie do końca zgodzę się z tym, że Radomiak gra tylko długą piłką, bo Radomiak potrafi zaprosić przeciwnika do siebie na połowę, potrafi rozegrać akcję w ataku pozycyjnym, ale ma też opcje takie, kiedy gra do boku, właśnie kiedy Leandro wchodzi w dribbling, niby wszyscy wiedzą, że gra jeden na jeden i gra dobrze, no ale ma najwyższą skuteczność tych dribblingów w lidze. Jak grają długą piłkę na napastników, to też dobrze współpracuje Maurides z Angielskim i funkcjonuje to dobrze. My oczywiście też jesteśmy w dobrym momencie i chciałbym, żeby to był ciekawy mecz, ale taki ze wskazaniem na nas i żebyśmy zdobyli tą jedną bramkę więcej niż Radomiak.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. To już było ostatnie pytanie. Dziękuję za odpowiedzi, dziękuję państwu za przesłane pytania, za uczestnictwo. Mecz z Radomiakiem, przypomnę, w niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy kibiców na trybuny, liczymy na wsparcie. Do zobaczenia w niedzielę. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.